Cześć Lwiątka, cześć. Agnieszka Sovilo z tej strony. Postawię sobie dla Was karty na maj i czerwiec dwa tysiące dwudziestego. W telegraficznym skrócie. Zobaczymy sobie, co tam będzie słychać, na co postawić. Eee, no dobra. Tak. Pierwsza rzecz, o której mówią karty, to nie przeprowadzać się, wstrzymać wszelkie przeprowadzki, wyjazdy, różne inne rzeczy. Druga rzecz, uważać na pieniądze, bo pokazują się tutaj dla lwów pieniążki, które właściwie to można by powiedzieć, że w jakiś cudowny sposób się pojawiają, że tak powiem, albo inaczej, ukryty bądź cudowny <laughs> sposób, niewyjaśniony, tak to można nazwać, albo nie, no nie wiem jak to nazwać, nie pokazany, tak to nazwijmy, ale tak samo szybko się generalnie rzecz biorąc mogą rozejść, natomiast przyczyną może być jakaś kobieta i zwrócić na to uwagę, zastanowić się, czy nie jest to czas na to, żeby jednak nawet gdyby należało powiedzieć, proszę lwa, nie mam, po prostu nie mam, to gromadzić tą gotówkę generalnie rzecz biorąc. Natomiast zobaczmy, co się dzieje. Macie bardzo ładne wpływy, jeżeli chodzi o ewentualne, ja nie wiem, ja może to jeden raz w życiu w swojej karierze w ogóle powiedziałam, ale przysięgam, że macie bardzo duże możliwości w tej chwili strzału jakiegoś, być może, że chodzi o jakieś zakłady, jakąś loterię, jakieś tego typu rzeczy. E, pokazuje mi się naprawdę fajna energetyka. Teraz tak, e, Lwiątka, macie, e, że tak powiem, energetykę karty e, Gebo, Przyjmij was z odalą odwróconą e, w związkach. Proponuję lwom postawić na wszystko, co jest ucieleśnieniem takiej miłości bardzo delikatnej, bardzo czułej, bardzo macierzyńskiej, bardzo takiej romantycznej, aniżeli na aspekty generalnie rzecz biorąc tworzenia jakiejś więzi poprzez taką wampirowatość, taki wamp, a nie kobieta, albo taki, taki macho, a nie mężczyzna, takie, takie bycie takim bardzo agresywnym, bardzo dynamicznym i tak dalej. To się tutaj nie pokazuje jako coś, co będzie dobrze odczytane przez kogokolwiek, natomiast dla lwów jest taka rada, żeby postawiły na wszystko, co będzie delikatne, co będzie subtelne, co będzie taką fajną miłością, fajnym emocjonalnym przejawem. Więcej takiego um, wyrównania, wyważenia, właśnie takiego uspokojenia w miłości jest tutaj po, potrzebne. Na to zwrócić uwagę. Zwracamy uwagę na dzieci i na sprawy generalnie rzecz biorąc dotyczące ich emocjonalności. Tutaj trzeba będzie zrobić jakiś porządek. Um, jeszcze jedna rzecz. Te z Was, które mają problemy generalnie rzecz biorąc z odpornością, bądź ich na przykład, nie wiem, latorośle, czy tam podopieczni mają problemy z odpornością, ziołowe kuracje, wszelkie tego typu rzeczy są tutaj potrzebne. Ale tak samo w jakiś sposób nie wiem, promieniowanie rodzica, czy promieniowanie opiekuna, czy nie wiem, czy kogoś, kto przebywa z tymi latoroślami, może wpływać na to, że te dzieci są w jakiś sposób pokazane jako kompletnie nieracjonalnie zachowujące się, rozbite, jakieś takie emocjonalnie rozwydrzone, takie dziwne. Także przyglądamy się temu wszystkiemu. Jak tu zaraz spadnie deszcz, to razem z tą kamerą, z tym wszystkim <laughs> będę zbiegała stąd nagrywając. W domu, co w domu? Ja bym powiedziała, że w domu nie jest źle. W domu się pokazuje taka energetyka e, bycia e, na swoim miejscu, tworzenia czegoś, natomiast ja mam wrażenie, że niektóre z lwiątek mają jakąś taką ogromną potrzebę i teraz to się może tak bardzo rodzić, tak bardzo, że tak powiem, ujawniać, posiadania czegoś swojego. I to jest związane z rodziną, to jest związane generalnie rzecz biorąc z jakimś, być może miejscem, no, być może jakąś własnością. Na razie nie, na razie sobie tego nie robić, na razie nie, nie czynić sobie żadnych dodatkowych zobowiązań, dodatkowych, że tak powiem, nie wiem, może rat, może jakichś pożyczek, innych rzeczy. Kolejna rzecz, która się tutaj pokazuje, to tak, mam wrażenie, że przez okres maja, czerwca nie będą ważne znajomości, nie będą ważne, mało tego, niektóre lwy mogą mieć takie wrażenie, że wśród lwa znajomych, bądź tych osób, które można nazwać znajomymi, przyja- przyjaźniami, Leluś, poczekaj chwilkę, że zdarzy się tak, że lew będzie absolutnie jakby umęczony tymi znajomościami. Jakby y, będzie chciał czegoś nowego. Tutaj się pokazują jakieś z odległości znajomości, które szeroko pojęcie będą o wiele lepsze dla lwa, aniżeli te takie stacjonarne, te takie, nie wiem, przy domu, przy podwórku, przy pracy na przykład. Może tutaj być tak i pozwolić sobie na to. Pozwolić sobie na to, żeby mieć dość, żeby mieć przesyt, żeby zwolnić w pewien sposób też, kochani, bo tutaj trzeba będzie najprawdopodobniej zrobić jakiś porządek z osobami, które albo nie mają za dużo zajęć, albo te zajęcia są niewystarczające, bo jakby są na głowie lwa cały czas, zawracają mu dupę, non-stop, nie wiem, wydzwaniają, przychodzą, przyjeżdżają i tak dalej, i tak dalej. Z tym trzeba będzie zrobić porządek, natomiast, bo pokazuje mi się, ja nie wiem, Lew, czy ty możesz mieć taką sytuację, gdzie po prostu patrząc w przyszłość, będziesz absolutnie nakręcony do pracy i do gromadzenia finansów? Bo tak mi się to pokazuje.
I żeby było weselej, uruchomi się u Ciebie tak twórcza energia. Przeważnie lwy to są leniwe stworzenia takie, jak nie muszą, to nie robią. Są ogromnie twórcze, energiczne i tak dalej, ale naprawdę najlepiej działają w momencie, kiedy już muszą. I tutaj jest pokazane, że lew sam siebie zmusi do tego, że musi. I będzie w tym bardzo, że tak powiem, i przedsiębiorczy, i skuteczny, i pieniążka z tego widać, i zadowolenie, i, i podoba mi się to, co widzę. Dobra, zobaczmy dla singli. No nie ma tutaj najfajniejszych energii, ale ja mówię, dla pewnej części ściągam te wiadomości, więc proponuję prywatne czytanie, natomiast dla tych, do których ściągnęłam informacje, jakby nie do końca y, będzie bardzo duża potrzeba, ale takiego właśnie, y, takiego przytulenia, takiego czułego potraktowania, takiego mienia oparcia, bardziej w przyjaźni, y, takiej, y, aniżeli y, bardzo intensywnej, że tak powiem. Dla singli to jest okres, gdzie one będą chciały mieć wsparcie, a nie generalnie rzecz biorąc jakiś płomienny, zwariowany, oszalały po prostu romans, z którego nie wiadomo co ma wyjść. Natomiast pokazane są najbardziej te, które przed chwileczką po prostu się rozstały z kimś i ze względu na bardzo duże awantury, bardzo dużo napięcia, bardzo duże takie niewygodne słowa też, tak to nazwijmy, które nie powinny paść. Po prostu doszło do rozstania i no i te z tych osób są pokazane jako osoby, które będą to przeżywały. Inaczej, trzy miesiące jest jeszcze pokazane jakby czyszczenia, dochodzenia do siebie, też w pewien sposób takiego, ja bym to nazwała takiego um, wracania do przeszłości, gdzie coraz większa będzie informacja w waszym polu energetycznym, że to nie ma sensu, że to po prostu nie, z braku, z braku laku nie warto wchodzić w coś, co nie daje satysfakcji, co już przerobiłyście na wszystkie możliwe sposoby i to nie jest to. Także, no tak właśnie, tak jakoś. Rada? Mhm. Nauka, przede wszystkim nauka. Nauka jest tutaj pokazana jako coś, co będzie, o Jezus, jak nagradzane. No to dla tych, które mają podopiecznych albo osoby, które będą aktualnie zdawały coś, że tak powiem, i martwią się o to, czy te dzieci dadzą radę.
E, niektóre psim swędem, ale dadzą <laughs> radę i to będzie zaliczone, że tak powiem. E, natomiast lwy, jeżeli będziecie miały taką konieczność, bo zostaniecie postawione przed faktem dokonanym, że trzeba musi dojść do tej rozmowy, że wasz, wasza latorośl, wasz, oto też mogą być awantury, bo pokazywały się tam dziwne takie wpływy właśnie, najprawdopodobniej lwiowa e, córka albo wnuczka, ktoś wpadnie na pomysł zmiany czegoś i to będzie po prostu jak taki, jak taki boom w całą rodzinę na zasadzie, no ty chyba zwariowałaś, jak chcesz zmieniać studia, kiedy ty już jesteś w takim etapie, że, że to się nie opłaca, dokończ, a na następne pójdziesz. Nie, tutaj oto mogą być rozłamy, takie wariacje i tak dalej. Natomiast ja od razu mówię, zarobkowo generalnie rzecz biorąc pokazują mi się bardzo dobrze lwy i tutaj jeżeli powstaną pomysły powrotu do zarobkowania poprzez jakieś firmy za, zagraniczne bądź jakieś kontrakty, podjęcie pracy na kontrakcie właśnie zagranicznym. Teraz zdecydowanie się, mimo że wcześniej jakby nie braliście tego pod uwagę, to wygląda fenomenalnie. I ci, którzy będą mieli tego typu kontrakty jakby zawarte do grudnia, do końca roku, niech w to wchodzą, bo to się pokazuje bardzo ładnie. Kochane moje, daję Wam buziaki. Zapraszam Was do kontaktu prywatnego. Zawsze możecie się umówić na prywatne czytanie. No, dbajcie o siebie. Buziaczki i nie dajmy się zwariować w tym wszystkim. Za chwilę będzie dobrze. Już czerwiec przyniesie taką, już taką naprawdę w miarę normalność. Tyle, że będzie się działo bardziej pod względem agresji, jeżeli chodzi o ludzi. Także, no cóż, coś za coś. A może o to chodzi, żeby w końcu wyjść na ulicę, powiedzieć, co się ma do powiedzenia niektórym ludziom. Także tak na koniec, lwie, jasno, klarownie i wprost komunikuj się ze światem. Buziole, pa!